Tu Oliwia. Dzisiaj Klaudii z nami niestety nie ma. Będziemy sobie takie luźny vlog nagrywać. Na przykład o różnych takich ciekawostkach, jak to się rysuje. Pokażę wam, jak się rysuje kot albo coś takiego. Albo psa. Jeszcze nie, albo coś ulepić z plasteliny. Na przykład dzisiaj zrobiłam taki ładny rysunek, tylko ten pączek mi tak średnio wyszedł. O, to się bo to ma być. Wszystko się zepsuło, więc nie wam pokazać, ale zrobiłam taką laskę cukrową, mam ten. I tu miało być taki donat. Ta laska miała być na tym. Więc trochę mi nie wyszło. Więc tym, zobaczcie. I teraz próbuję zrobić jeszcze inną laskę, żeby tu się tak nie łamało strasznie. To się tak łamie strasznie, patrzcie. Się tak łamie. Ja tu chcę na przykład złączyć i połamać. Albo sobie coś, to się łamie troszkę. Więc nie polecam tej plasteliny, bo to taka plastelina to trzeba umieć wolę normalną taką. Ja się mam drugą. I jeszcze dzisiaj spróbujemy zrobić taką laskę cukrową, w takich ładnych kolorach. A nie wiem, czy ja mam ładną. Mogę dzisiaj zrobić taką jasną i taką fioletową. Więc teraz sobie wymieszamy tą. Było tam. I to też. I chyba muszę dodać więcej, jak było tej plasteliny. Więc taki pasek wystarczy. I na przykład teraz rozwałkowuję taką drugą plastelinę, tylko fioletową. Taki kawałek wystarczy znów. Trochę musiałam tak. I teraz bierzemy te dwa kawałki. I robimy coś takiego w formie takiego, wiecie, coś takiego. I to teraz tak ładnie zróbmy.
Robiłam taki łańcuch. Nie łańcuch to się nazywa, tylko coś innego. Takie coś. Takie fajne. Trochę nie przypomina laski cukrowe. Ale się wybaczcie, bo nie umiem inaczej zrobić. Tak wygląda. Mogliście jednego koloru zrobić, kiedy chcecie. To jest tak, to jest przypominający, ale tak lepiej. I jeszcze zrobimy niebieską, co na to? Ajdzie. Teraz to rozwałkujemy szybko. Tego dwa kolory. Nie chcę się tak dwóch, nie, no, trzy, dwóch osobno, więc zrobię ten tylko. To już mam takie idealne. Więc teraz ten zakładamy na ten i później to miesz tak robimy taki łańcuch jak z tamtym. Był taki łańcuch. I już jest nam łańcuch ładny. Taki ładny łańcuch. Będzie taka będzie dłuższa. Taka mi wyszła. Więc teraz zrobimy pokażę Wam kolekcję moich figurek z Harry Pottera. Kinder Joy z tego. A kiedy napiszcie, dajcie łapki w górę albo subskrypcję, kiedy macie wszystkie figurki. Albo część chociaż. Albo kilka. Znaczy mam Henry, jak to się nazywa? I to jest chyba ta Wednesday. Lunę i jeszcze nie wiem, jak on się nazywa kompletnie. Nie wiem. No i ta też nie wiem, jak się ona nazywa. I mam zgredka. I mam jeszcze taką głowę. To do zobaczenia na kolejnym filmie, który się pojawi w piątek albo jutro. Więc albo w czwartek, albo w piątek. Może będzie codziennie. Pa!